Cześć, z tej strony Jacki, witam was w kolejnym odcinku z moich rysunków. Dzisiaj chciałabym wam pokazać mój nowy zeszyt. Co tam nowego powstało. Więc tak, to jest moja ta O C, o której wy już chyba raczej wiecie. Jest ona rysowana w postaci Anchro, to mi trochę nie wyszło, oraz kucykowej. Kolejna to jest Jackie, tutaj też mi Anchro nie wyszło, na to nie patrzmy. Jest tutaj też ten rysunek w ogóle mi nie wyszedł. Tutaj jest szkic, którego prawie w ogóle nie widać. Celeste jako nastolatka taka trochę się maluje, coś tam. Teraz to jest rysowane w Sylwestra trzydziestego pierwszego, nawet jest napisane. To jest Lunka, która się maluje i idzie na Sylwestra, Lunka idzie na Sylwester. Tutaj Celestia wygląda, trochę nie widać. A to jest zabity przez ten całej poduszkę. Twilight Sparkle. Teraz się już zaczynają takie te ładniejsze rysunki, przynajmniej według mnie. I rysowane ołówkiem. To jest Anansi, moja nowa O C, zaadoptowana. Ja Jackie zrobię na takim stylem, że rozbabzianie, potem miałam ręce całe brudne. Robiłam to rękami, ponieważ jakbym to robiła bacikiem, to by zostawały wszystkie ślady. Teraz w ogóle by się nie odbijało. To była Nancy, tylko Chibi. Rainbow Dash jako Anchro, Chibi i normalna. Trochę mi nie wyszło, nie chciało mi się kolorować. Flutterbat tutaj, a tutaj taka przyciemniona trochę flutterka, normalna. Fluttershy, tu jest napisane, a jaka głowa, trochę za duża chyba wyszła, przynajmniej mi się tak wydaje. Tutaj jest zepsute, ponieważ moje pisaki nie są wodoodporne i mi się to wszystko rozbabziało, rozwiązało lawenada. Kolejna. Tutaj jest Chibi Twilight. Różne takie. Tutaj jakiś szydzidek, taki mały, teraz była jeszcze znaczek. Tutaj jest jako księżniczka, zwykła, walcząca chyba z Discordem, czy nie pamiętam już z kim. Ile na odświeżenie starych O C. To jest nieważne, co jeszcze się dowiecie w przyszłości, o co mi z tym chodziło. To też, też jest do tego nawiązanie. Twilight prosząca takie ucha. Lawenada.
I to rysowałam przed chwilą. Znaczy, rysowałam rano, a tego przed chwilą kolorowałam, bo było niekolorowane. To jest tak Twilight, Rainbow Dash Fluttershy, Rarity, Pinkie Pie, Applejack. Żeby było trochę wszystko widzieć przynajmniej przez chwilę. Tutaj jest już tylko... Nie patrzę na kolorowanie, bo to jeszcze będzie... To jest tylko taki mały szkic i pokazanie, jakie będzie mieć kolory. Będzie to jeszcze robione na komputerze, o ile skaner będzie chciał działać. I to wszystko, co w moim zeszycie. W ogóle już wszystko, co w ogóle miałam wam do pokazania, a więc no trzymajcie się, no i cześć. Czekajcie na nowy odcinek yy, z rysowania chyba Applejack.